Co jest, kurde, no gdzie oni są? Matko Boska, mieli sprawdzić, co tam, kurde, dupnęło, a już ich nie ma, ale mam nadzieję, że nic im się nie stało. Mój Boże, żeby tylko wrócili, no. Nie dość, że to są moi ob- ob- obywatele, co kurde, gorsza moi koledzy. Naprawdę będzie mi szkoda, jak im się coś stanie. Mogłem jednak z nimi iść. Ja w sumie jestem królem, to... Dobra. Poczekam na ich, mam nadzieję, że zaraz przyjdą. W sumie przyjadą, bo wzięli mu pojazd. Dobra, nieważne. Witam, królu! Mój Boże! E, no, e, przyjechaliśmy. Miałeś mi mówić Zepter, przecież jestem twoim kolegą. Jezus, dobra, przy tym czasie do królu świń, tak już będę mówił. Okej, a gdzie jest Satelitarus? E, no, zaraz przyjdzie, bo dźwiga coś. Ech, nienawidzę cię, że kazałeś mi to dźwigać. Czemu on nie mógł, on nic nie robi? Jak nic nie robię, jestem zastęp, jestem w sumie nie zastępcą, tylko prawą ręką króla. To już jest jakiś obowiązek. Nawet nie musiałeś z nami iść, to po prostu tam byłeś, nawet nic nie dźwigałeś, nawet pojazdu nie prowadziłeś, dobra, nieważne. Szefie, szefie, królu, ze Zeptorze. Dobra, nieważne, po prostu królu świń. No dobra, no już się przyzwyczaiłem do tego tytułu króla świń. Co tam? No wiesz, mamy, znaleźliśmy takie coś na miejscu gniazda Angry Birdów i właśnie to jest problem, bo... Jaki problem? No, bo wiem, że ci będzie trochę szkoda. No powiedz, no, jak się stało Angry Birdom, to faktycznie mi będzie trochę szkoda. No właśnie od tego zmierzam. <gasps> Nie żyją. Eee, co? Nie. Dobra, chciałem powiedzieć trochę delikatniej, ale no tak. Nie żyją. Świnia jeden ma chyba rację. Niestety. E, moi przyjaciele. Och, trudno, cholera. Co to w ogóle jest? O, to jest asteroida. Ona najprawdopodobniej, no znaleźliśmy ją na, koło procy. Tam w gnieździe Angry Birdów, czyli podejrzewamy, że ta asteroida pieprznęła i po prostu zmietła ich z powierzchni ziemi. O Jezu. Co to w ogóle jest? Jak... Faktycznie to jest asteroida. A, z kosmosu pewnie przyleciała. <clears throat> No a skąd miała innego przylecieć? No w sumie dobra, głupie pytanie, w sumie głupia odpowiedź, nieważne. Też mi ich nawet szkoda. Byli nawet spoko. No tak, no oczywiście, że byli spoko. Bez ich pomocy, kurde, dalej by rządził tamten król. Ten debil taki. Pamiętam go, a jak ja go naprawdę nie lubię. E, no trudno niestety. A ta asteroida nawet fajna. No właśnie też taka nawet. Kurde, fajnie wygląda. Postawię ją sobie gdzieś, a naprawdę tych Angry Birdów mi jest naprawdę szkoda. No wiem, no też mi jest szkoda, przecież ja też ich znałem. Ale co zrobić? Ty, w ogóle tak sobie pomyślałem, no bo tak sobie już chyba idziemy przez godzinę czy dwie. E, no. No i nie pomyśleliście, gdzie my w ogóle idziemy? Jak my się chcemy dostać na tą czerwoną planetę? Mamy jakiś statek czy coś? No właśnie, nie mamy statku. To gdzie my do jasnej cholery w ogóle idziemy? Spokojnie, Red, ty myślisz, że ja nieprzygotowany jestem? Oczywiście, że jestem przygotowany. E, no okej, to gdzie my w końcu idziemy?
No faktycznie, no przecież nie mamy statku. No tak, no nie mamy statku, to jak się chcemy dostać na czerwoną planetę? Ale jak dobrze pamiętam, a mi się wydaje, że pamiętam. Jezu, teraz mów trochę szybciej. Po prostu na tej planecie kiedyś był teleporter drugi, który mógł teleportować na inne planety. Nie na Ziemię, tylko na inne planety. No to samo chciałem powiedzieć, tylko faktycznie powiedziałeś to szybciej trochę. O Jezus Maria. Co tak teraz ostatnio taki przydołowany jesteś? Eee, nieważne, nieważne. Okej. Aha, czyli jest na tej planecie jakiś teleporter. Znaczy, no nie wiemy, czy działa. Bo kiedy ten Salim mordował te ptaki, to mógł jakimś cudem zniszczyć ten teleporter i już nie działa. Ale możliwe, że jeszcze działa właśnie. Byśmy wtedy bez problemu mogli się przeteleportować na tą czerwoną planetę i, skonf- i skonfrontować się z Salimem. O, teleporter. Wiecie co? Ja bym się przeteleportował na planetę, gdzie normalnie są tylko jajka, takie jak to. Ej! Eee, chyba o czymś mówiliśmy, co, królu świń, jak się nazywasz? E, no tak, król świń, nie, nie no, przecież żartowałem tylko, to był żart, bo chciałem trochę rozluźnić atmosferę. Coś ci naprawdę nie wyszło, zdalaj się, proszę cię, nie przybliżaj się za bardzo. No dobra, no przepraszam, to był taki żart. Okej. A ja bym się przeteleportował na planetę, gdzie są same słodycze. Lubię jeść, jestem uzależniony od jedzenia. O, naprawdę jestem uzależniony. Drożdżówka. Czemu akurat dosłownie ja musiałem tą procę nosić? Czemu nie bomba? On jest grubszy. E, co? Ja nie jestem gruby, to mięśnie. No, nieważne, czemu ja? A w sumie czemu nie? E, e, e. Dobra, cicho. Ale dobra, wracając do tego teleportera, to mam nadzieję, że kurde będzie działał. No bo jak nie będzie działał, to jak się dostaniemy do Salima? A będziemy musieli coś innego wykombinować. No tak szczerze to mi się nie chce, tam mam nadzieję, że będzie działał. Lubię sobie ułatwiać życie. Mm. O, tylko takie żarty. Cholera, ja bym zjadł jajko i zabił to tak naprawdę. W ogóle po co y, niebieski mówiłeś, aby kurde ten... Y, jak się nazywałeś? Wiesz, to był Astro, nie pamiętasz? No, przepraszam, trochę mam problem z pamięcią czasami. No tak, no nie wiem, no po prostu... No w sumie też nie wiem, po co mu powiedziałem, żeby szedł, no ale może ma, wiesz, pojazd zawsze się może przydać do czegoś. Okej. Mam nadzieję, że uda się nam pokonać tego Salima, bo naprawdę wydaje się być niebezpieczny gość. Znaczy świnia, no to nieważne. Czuję się obrażony. E, tam nieprawda. No to już nie, jak zabił praktycznie wszystkie ptaki w kosmosie, to naprawdę jest niebezpieczny. No wiem, to w sumie nie wiem po co. Dobra, nieważne. Prosto mam nadzieję, że nam się go uda zabić. No też mam taką nadzieję. Co prawda, no... Nie no, wydaje mi się, że jest tak szczerze szansa. Przepraszam, już ci przerwałem. Nie no, spoko, spoko. Bo przecież ten kryształ mu nie działa. Co prawda mówiłem, że musiał porwać ja któregoś z nas, czyli mnie albo mojego kolegę. I, wy, i po prostu całą esencję tą kosmiczną przetransportować z, z nas do kryształu. Ale dopóki nas nie porwie, to na pewno mu się to nie uda i mam nadzieję, że tak zostanie.
A bez tego kryształu wydaje mi się, że raczej jest bezbronny. Chyba że umie jakieś, nie wiem, umie się bić. No ale na to bym nie liczył. Chociaż w sumie pewnie umie. Dobra, nieważne. E, no okej. Kurde, chyba już tak przez godzinę czy dwie lecę. I dalej nie znalazłem tych ptaków, na jakiej oni są planecie, do jasnej cho... O, jednak znalazłem. Zagubione duszyczki. Tak więc kogo my tutaj mamy? Mamy tego czerwonego gościa i jakieś jajko. Mamy tego niebieskiego kosmicznego. Mógłbym w sumie z niego tą esencję wyssać. I tą kosmiczną i do kryształu, ale zobaczę. Bo jest też jeszcze jeden kosmiczny ptak, mój ulubieniec. Dawno się nie widzieliśmy, kosmiczny Terensie. O, dobra. Może z niego wyssam esencję, może go porwę i z niego wyssam. Albo z tego wyssam esencję. A, zobaczy. Jest jeszcze jakiś trójkąt żółty, jakiś czarna, jakiś czarny podobny do bomby i... Świnia? To świnia z nimi współpracuje? O nie, takich świń to nie lubię. Takie świnie są równoznaczne z ptakami, są na takim samym poziomie. Będę cię liczył jako ptak, też cię zamorduję. Jesteś zdrajcą. Mamy chyba też jeszcze jakiegoś robota. Jakiegoś droida, nie wiem. Ale jeszcze jakiś pojazd. Spoko, nie powinno pójść źle. <laughs> Niezła drużyna, przyjaźni. <laughs> Na sto procent idą po mnie, aby mnie zabić. Zobaczymy, czy im się uda. Czy może jednak ja to zrobię pierwszy. <laughs> Tryb samodestrukcji włączony. Co to było? Jakby jakiś wybuch. Ej, też to słyszałem. E, może po prostu wam się wydawało? Bomba, ty po prostu jesteś głuchy. A no, w sumie faktycznie poniekąd. E, no, mam, mi się wydawało, że to po prostu jakiś może gejzer eksplodował. E, możliwe, w sumie są tu parę gejzerów. Dobra, chodźmy dalej, pewnie nic nie było. Okej, dobra, mam nadzieję. Tak więc na tej planecie są moje zagubione duszyczki. O, jak pięknie, jak fajnie. O, jak pięknie. To już wiem, na jaką planetę zrobimy sobie małą wycieczkę. Takie jakby wakacje. To prawda, chyba mówiłem przed chwilą, że poczekam, aż sami tutaj przyjdą, ale po co mam czekać? Wystarczy tylko, że porwę chociaż jednego kosmicznego z nich, tego całego Terensa. Wspomnienia i tego niebieskiego chociaż. Któregoś z tych po prostu porwę. Wyssam z niego całą energię kosmiczną i przetransportuję do kryształu. Wystarczy po prostu porwać jednego z nich i wyssać z tego całą energię i będę miał już kryształ, którym będę mógł bez problemu pokonać tamte ptaki. Wszystkie ptaki zabiję i zostaną w końcu świnie. Póki ja jestem w tym, w tym wszechświecie, żaden ptak nie przetrwa. <laughs> Dobra, lecimy. Pora wykorzystać moje cacko.
No i oczywiście wziąć spluwę. Dobra, tylko włączę tryb szybkości, aby mi nie spieprzyli. Słuchaj, Terence, kosmiczny Terence. Słuchaj, powiedz, co cię trapi. Nie, wolę nie, wolę nie mówić. Słuchaj, powiedz naprawdę, no. Taki smutny ciągle chodzisz, jakby naprawdę miał, miał jakieś wyrzuty sumienia. Dobra, jest jedna rzecz, o której żaden z was nie wie. Zaraz, nawet ja? No, tak. A to jest jakaś poważna rzecz? Tak, związana z Salimem. Eee, nie wiem, do czego to zmierza. Zaraz, Salim... No chyba nie mówisz, że... Przyjaźniliśmy się! Co? Jeszcze powiedz, że kurde kryształ pomogłeś znaleźć. Nie, kryształ akurat nie pomogłem znaleźć. Serio, gościu, naprawdę? Wow, niezły zdrajca. Nie jestem zdrajcą. Musiałem to powiedzieć, bo to mnie tak trapi. To praktycznie przeze mnie. To przeze mnie te wszystkie ptaki zginęły. Co? Jak? Ja po prostu wam to wytłumaczę. O, jestem ciekawy, lubię nawet w sumie słuchać. Po, po, powiedzmy. Otóż ta historia zaczyna się jakieś dwa lata temu. Kiedy poznałem Salima. Już nie pamiętam jak, ale pamiętam, że ta akcja działa się na czerwonej planecie, czyli tam, gdzie teraz idziemy. Tak mówię, nie pamiętam już jak, ale się poznaliśmy w ten dzień i sobie tak rozmawialiśmy. Ty w ogóle to jak masz na imię? Jestem Salim, witam. O, a ja jestem y, kosmiczny Terence. O, w ogóle to chcesz może się zakolegować? No w sumie tak szczerze to nie chcę nic mówić, ale nie mam praktycznie przyjaciół. A tam jesteś zielony tak jak ja. Tam więc możemy ich zakolegować. No w sumie. Spoko, Salim. Będę szczery, też nie mam jakoś zbytnio przyjaciół. No to prawie tak jak ja, <laughs> w sumie ja też nie mam, smutno trochę. To będziesz moim pierwszym. No w sumie ty moim też. No i tak się zakolegowaliśmy, potem zaprzyjaźniliśmy. Nawet często się spotykaliśmy. Nie wydawał żadnych dziwnych zachowań, aż do pewnego momentu, kiedy się z nim spotkałem, już nie pamiętam kiedy, i powiedział to. Ej, chcesz usłyszeć pewien żart? E, no, jaki Salim? <laughs> Chętnie sobie nie usłyszę. No dobra, to już ci mówię. Chciałbym zabić wszystkie ptaki, aby tylko świnie istniały. Eee, <laughs> żart tylko! Aha, oczywiście, że to tylko żart, nie no spoko. <laughs> Trochę dziwne poczucie humoru, ale okej, chodź. Okej. Okej.
No a potem coraz rzadziej się spotykaliśmy. A jak już się spotykaliśmy, to te rozmowy stawały się coraz dziwniejsze. Wiesz co? Zdałem sobie ostatnio sprawę, że świnie to jest naprawdę dobry gatunek. Lepszy od tych całych ptaków. Te ptaki są tutaj naprawdę niepotrzebne. Świnie, świnie są lepsze, świnie. Idealny świat byłby bez ptaków. Salim, może ja już po prostu pójdę. E, no okej. No i od tego momentu już nigdy się z nim nie widziałem. No może poza jednym momentem. Jeszcze pięć miesięcy później spotkałem go. Jak losowo sobie przechodziłem. O, dobra, co tam miałem kupić? O. Salim, to ty, dawno się nie widzieliśmy. Salim? Dziękuję za wszystko. Naprawdę, dziękuję. S- Salim, halo? Okej, to naprawdę było dziwne. Zaraz, czy on ma w kieszeni jakiś kryształ, czy tylko mi się wydawało? No i następnego dnia zaczęła się rzeź. O tej, której wam opowiadałem. No i w sumie tyle. O mój Boże. O kurde. Eee. Ale w czym tu jest twoja wina, że wszystkie te ptaki zginęły? No bo jak mówił o tym, że chce zabić wszystkie ptaki, zostawić tylko świnie, to kurde mogłem się domyślić jednak, że on nie żartuje. Mogłem kurde iść to zgłosić, nie wiem, mogłem go powstrzymać, mogłem mu to wbić w głowę. Myślałem, że on żartuje, on nie żartował. To przeze mnie. To nie twoja wina przecież, on po prostu był psycholem. Może i faktycznie, ale... Może i macie rację. Oczywiście, że nie twoja wina. Królu świń! Co, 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 co się dzieje? Słyszałem przecież. O jakimś Salimie było mówione, o tym, że, że spałem, yy, znaczy, że ty jakiś, za, że to twoja wina, yy, to twoja wina, że te wszystkie ptaki zginęły? Mój Boże, widać, że nie słuchałeś. No dobra, może faktycznie trochę mi się przysnęło. O mój Boże. Ale to nieważne, po tym, co zrobił tym wszystkim ptakom, że zabił tyle ptaków i chciał zabić was, to już nie jest mój przyjaciel. I zrobię wszystko, aby zapłacił za to, co zrobił. No oczywiście, stary. Jest w końcu po, po to tu jesteśmy, aby go zabić, nie? No oczywiście, że tak. No my ci w tym oczywiście pomożemy. Ha, dzięki. No fajnie, tylko kurde dalej szkoda trochę, mm, trochę nie w porządku, że miałeś przede mną taką tajemnicę ukrytą. No wiem, no wybacz mi. Nie no, spoko. Okej, to te... Eee, chciałem zobaczyć, czy na to jajko przypadkiem jakaś mucha nie siadła czy coś. Królu świń! Ty głup... Albo dobra, co tak? Mało. Bardziej ostrzej. Ty jeba...
Jestem wolny! Co jest? Co to było? Red! Mój Boże, Red! Co się stało? Mów, powiedz coś proszę, powiedz tylko z kurczaka, jeśli żyjesz, proszę! Jezus Maria! O, co się stało, mój Boże? O kurde. Red, proszę cię. Spokojnie żyję, ale... Dostałem. Słyszałem, ktoś cię... Musiał z- za... Ktoś cię, kurde, postrzelił, ale kto? Ty, bo ja chyba e, wiem kto. Skąd wiesz? E, no popatrzę w górę. E, ty, e, kosmiczny teren się w sensie. O kurde. Witam was wszystkich, <laughs> kopelatco. Szczególnie ty, kosmiczny terensie, dawno cię nie widziałem. Salim, to ty. O kurde. E, Salim, jakby nawet nie musimy go szukać, aby go zabić, on sam tu przylazł. Gdzie on jest? Halo, straciłem widoczność. Debilu już wylądował. Co? O, faktycznie. Witam, bracie świnio. Chcę do ciebie dołączyć. A co? Co, król świń? Wiedziałem, że kiedyś już wiedziałem, że to zrobisz. Nie przyjmuję zdrajców. Ała, prosto w nos oberwałem. Dobra, skoro nie, to nie, współpracuję jednak z tymi ptakami. Tu ma, wytłumaczysz się jeszcze z tego. Eee, no wiesz. Wiesz co, chyba nie wiem. Eee, no, o kurde, mam przewalone. Jak mogłeś to zrobić? Jak mogłeś to kur... <clears throat> zrobić? A, wiecie co, w sumie ja nie przyszedłem tutaj, nawet w sumie nie wiem, po co ja w ciebie strzelałem. Nie przyszedłem po ciebie, po ciebie, po ciebie, po ciebie nawet też nie. Przyszedłem, no i po ciebie też. Przyszedłem po ciebie albo ciebie. Dobrze wiem, po co ci ja czy on. Tak, to może powiedz. Jak wymordowałeś te wszystkie ptaki, to zepsuł ci się ten kryształ, którym to zrobiłeś. Tak więc planujesz teraz z powrotem, aby działał. Dlatego chcesz wyssać ze mnie czy z niego kosmiczną energię i, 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 i dać tą energię do kryształu, aby działał. Żeby zabić pozostałe ptaki, które tutaj są bez najmniejszego problemu. Ty potworze! Wow, wiesz naprawdę więcej niż się spodziewałem. Stary przyjacielu, nie mów tak do mnie, nigdy nie byłem twoim przyjacielem. O, na pewno, na pewno. Ptaki to gatunek, który powinien dawno wyginąć. Ale świnie powinny przetrwać. To jest gatunek, który powinien być bez ptaków. Ptaków powinno nie być. Powinny być same świnie. Wtedy świat byłby idealny. Wiesz, kto to powiedział? No właśnie się na niego patrzę. Patrzysz się właśnie na kamień. No ten u góry. A, chodzi ci o mnie. No tak, no zgadłeś. Mm, naprawdę fajna proca, fajna proca. O, wiecie co?
Ty no nie, że coś, ale już trochę boję. Słuchaj, nie lubię cię, ale masz tym razem rację, też się boję strasznie. Nie no, chyba nie zginiemy, nie? Fajnie by było. Myślałem ostatnio, że wymordowałem wszystkie kosmiczne ptaki. I dlatego poszedłem na ziemię, gdzie są jeszcze takie nie kosmiczne, tylko zwykłe. Z was też zabiję, spokojnie, nie musicie się martwić. No nie zesraj się. Uznam, że na razie tego nie słyszałem. Stary, nawet ja bym się nie odważył czegoś takiego powiedzieć. Dzięki. Cholera. A tu się okazuje, że jeszcze istnieją dwa kosmiczne ptaki. Nie dość, że jeszcze jakiś niebieski, to jeszcze mój dawny przyjaciel, tak! Naprawdę mnie wkurzasz, wiesz? Tak jak mówię, nigdy twoim przyjacielem nie byłem i zapłacisz za to, co zrobiłeś wszystkim ptakom. Ty psycholu. Może jestem faktycznie psycholem. Ale bycie psycholem jest zaje fajne. Cóż, gdyby nie ty i ty, to już bym zabił te ptaki i by już wszystkie ptaki na świecie nie żyły. Ale musiałeś, musiałeś jakimś cudem dostać się na tą ziemię przez jakiś portal i uratować je przed asteroidą. Ale wiesz co, może nawet i lepiej mam was w jednym miejscu. Tylko naładuję ten kryształ i wszyscy będziecie błagać o litość. Tak szczerze to może nawet mógłbym was i zabić nawet teraz. Ale nie wziąłem dużo amunicji, bo wziąłem tylko trzy naboje. Dwa już zużyłem, został mi tylko jeden. Tak więc wybacz, stary przyjacielu, ale muszę cię porwać. Albo jego. Ła, nie pozwolimy ci na to. Nie to zrobiłeś tym kosmicznym ptakom i chciałeś nas zabić. Nie pozwolimy ci na to, nie wychylaj się, jesteś ranny. Wiem, że jestem ranny. Wow, naprawdę jestem zdziwiony. Jest bardziej odważniejszy ten czerwony od ciebie. Naprawdę. Aaaa! Ha! No już byś chciał. Ach. Kogo by tu... Ha, ha, ha! Nie, proszę, cholera! Ha, ha, jesteś mój! O nie, zostaw niebieskiego. Ha, ha, nie! Pa, a, a. O, nic ci nie jest. Astro, dzięki, że tu jesteś. Spoko, zawsze wiesz, że pomogę. Mój Boże. No i co, Salim? Chyba pograne. No właśnie. No to było proste, już myślałem tak szczerze. Myślałem, że będzie jakaś epicka walka. Ma tu gówno. Ach, cholera. O, i upuścił broń. Nie potrzebuję broni, aby was, kurde, frajerzy porobić. Nie potrzebuję. Ha! Nie! Ha! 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 Nie wygracie ze mną. Nie z gościem, który zabił wszystkie ptaki. Prawie wszystkie. Ha! Ach. No spieprzaj, ode mnie, chciałeś mnie porwać, frajerze! Ach. Ach. Cholera. Moje oko. Moje oko. Wylądowałem okiem na kamień. Pożałujecie za to. Ha! Właśnie dlatego ptaki powinny zginąć.
Cholera! Co jest? Czemu on się tak kiwa? Nie wiem. Zapomniałem, że miałem też strzały paraliżujące. Idealnie, nie zdechnie mi tutaj, tak więc będę mógł z niego wysysnąć energię. <laughs> Miłego szukania mnie! Chyba że ja znajdę was pierwszy już z kryształem w pełni naładowanym. Ha! Niespodzianka! Y, zaraz, tu, to jest chyba jakaś bomba! Zaraz, co? Miło było! O kur... Ała! Ała! O nie! O nie, jajko, jajko! Nie, nie, nie chcę spać, nie chcę spać, nie, nie, nie! Nie, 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 o cholera, jak wysoko! Słuchaj, dalej nie mogę wierzyć, że ten Angry Bird nie żyją, przecież były moje ziomki. No wiem, też mi ich nawet szkoda. A słyszysz, znowu rozmawiamy o Angry Birdach. Nie dziwię im się naprawdę. Szkoda, że nie żyją. No wiem, niestety. O cholera! O cholera, ale mów, że zostałem z nim. No nie. Zaraz mogę wziąć jajko i po prostu mogę uciec. Mogę teraz go utopić, wziąć jajko i po prostu je zjeść, ale... Ale jakby coś mnie powstrzymuje, ja nie chcę tego zrobić. Czemu ja nie chcę tego zrobić? Czemu? Przecież tak chciałem to jajko zupełnie przed chwilą. Jakby... Nie. Albo... Może nie. E, co jest? Gdzie my jesteśmy? O, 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 królu świń, no nie mów, że serio. Fajnie, chyba nas rozdzieliło. No, tak pamiętam ten wybuch tego granata. Tego, nie wiem, czy to był granat, cokolwiek, no jak wybuchało, to chyba granat. No tak. Ten głupi Salim rozdzielił nas wszystkich. Tam ci, kurde, chyba czekaj, Chuck, czekaj, Chuck, bomba i niebieski, no, no i ta proca. Zostali tam chyba u góry, a nas, kurde, gdzieś zmiotło na sam dół. Jesteśmy w jakiejś dżungli. Ta planeta ma dżunglę? Też się dziwi, dziwię, nie mówili nam nic. No na pewno jesteśmy na innej, na innej planecie, jesteśmy na tej samej. Tylko nie wiedzieliśmy, że ma dżunglę, to już wiemy. Dobra, z jakim się nie stało. A jak leżałem, to nie chciałeś jajka wziąć? Właśnie... Coś mnie... A, nieważne, nieważne. No, widzę, że coś tam. Zaraz. O, jeszcze Astro. O, ten robot fajny, który w sumie... A coś tam zrobił. O, on jest w kawałkach. Jak my go naprawimy? No ja nie wiem, ja nie jestem naprawiaczem robotów. Ja też. A coś będziemy musieli wymyślić. Pewno będziemy musieli, kurde, znaleźć naszych przyjaciół, co nie? No tak, no także ja tego Salima miałem już do niego naprawdę dołączyć, ale tak szczerze go nie lubię. Postrzelił mnie w nos, prawda? Tylko w nos, tak więc nic mi się nie stało. Nawet mnie nie boli, ale nie lubię go. Mnie postrzelił w głowę, trochę boli, nawala tak szczerze nawet, ale dam radę. I musimy znaleźć kogoś, który naprawi tego robota. I musimy odbić tego Terensa, nie możemy pozwolić, aby naładował ten kryształ. No, też mu się tak wydaje, też to wiem. I w ogóle nie chodzi tylko o kryształ, tylko żeby nie zginął. Żeby nic mu się nie stało. No, też było fajne, naprawdę.
Żeby tak każdemu nic się nie stało, to by było fajnie. A jak na razie to ja dostałem w nos, a ty dostałeś w czaszkę, fajnie. A, tak bywa. Tak bywa. Ale my nie przegrywamy. Dobra, gdzieś ten Terence jest. Ach, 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 ach. Witam cię, stary przyjacielu. W moich skromnych progach na Czerwonej Planecie, tu gdzie się poznaliśmy, nie pamiętasz? Pamiętam, ale i tak mnie odbiją i zobaczysz. Ty zginiesz, a żaden inny ptak już nie ucierpi. No, no wiesz co, fajnie by było, gdyby tak się stało, ale tak się nie stanie. Pra! Teraz tylko znaleźć jakiś sposób, aby go podłączyć do tego i aby przetransportować jego energię do tego kryształu. I jesteśmy w domu. Ja nigdy nie przegrywam. Jeszcze tylko jedna rzecz. O, jest. Nie będzie mi już tak krwawić, a poza tym będę wyglądał bardziej groźnie. <laughs> No to co? Ciąg dalszy nastąpi.